Ojejku, ale strasznie tutaj brzydko pachnie. Fuj, chyba śmieci zostały wyrzucone ze śmietnika. Fuj, jak cuchnie. Ojej, tutaj leżą jakieś odpadki. O, o, a kto to? Proszę pani, proszę pani, jak pani tutaj wytrzymuje, jak tak tutaj brzydko pachnie? Fuj, nie do wytrzymania. Ble, niech ktoś to ode mnie odsunie. O, przepraszam, to, to, to moje miejsce, gdzie ja mieszkam. Prze- przepraszam za ten zapach. Jak to pani mieszka? Co, co pani chce mi powiedzieć? Pani tutaj mieszka? Ale jak to? I, jakim cudem? Niech pani sobie nawet nie żartuje. Oj, poczekaj, kochaniutka, najpierw tylko założę okulary. Co prawda są trochę pęknięte, ale teraz lepiej cię widzę. Przepraszam, ale dawno z nikim nie rozmawiałam. To dziwne, zawsze każdy omija to miejsce. No właśnie, pierwszy raz tutaj jestem. No i nic dziwnego, że każdy ją mija, bo to strasznie brzydko pachnie. Pani tutaj mieszka, ale gdzie? W którym bloku? W której kamienicy? Eee, ja, ja nie mieszkam w bloku ani w kamienicy. Ja jestem bezdomna. Mieszkam tutaj na tej ławce. Przy dobrej pogodzie to, to śpię po prostu tutaj. A gdy jest zimno, to idę do przytułku dla bezdomnych. To całe moje życie. Ten kącik, to miejsce. Wiem, wstyd się do tego przyznać, ale życie potraktowało mnie okrutnie. Naprawdę? A, a te butelki, te butelki? To co pani z nimi robi? Mnóstwo takich szklanych butelek. Po co pani je? Ja, ja je zbieram i później sprzedaję. Zawsze dostanę kilka złotych. Pięć, siedem, czasami nawet dziesięć albo piętnaście. Dzięki temu mam jedzenie na cały dzień albo nawet i na dwa dni. Za piętnaście złotych jedzenie na dwa dni? Przecież to nierealne. Coś mi tutaj nie pasuje. Co, co się stało, że pani musi je zbierać? Dawno temu mieszkałam w wspaniałym domu. Z mężem i z dziećmi. Miałam pracę, miałam wszystko, czego potrzebowałam. Aż pewnego dnia mój mąż zmarł. Odszedł z tego świata. A ja się załamałam. Dzieci wyjechały za granicę i kompletnie o mnie zapomniały. Ja straciłam pracę i, i musiałam wszystko sprzedać. Pieniądze się rozeszły. Nie wiem nawet jak, ale od tego czasu nie mogę poukładać sobie życia. To bardzo wstrząsająca historia. Ja myślałam, że to jakieś głupie żarty. A pani naprawdę tutaj mieszka. Ja, ja chcę pani pomóc. Skoro dawno pani z nikim nie rozmawiała, to, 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 to ja chcę pomóc. Ja, ja zabiorę panią do sklepu. Dostałam niedawno kieszonkowe, nie potrzebuję tych pieniędzy. Chce pani kupić jedzenie. Nie będzie pani już musiała zbierać tych butelek.
Ależ kochana, nie, nie, ja nie mogę. Ja nie mogę przyjąć tej pomocy, jesteś jeszcze dzieckiem. Nie mogę od ciebie mm, brać tych rzeczy. Ale ja nalegam, ja proszę, ja błagam. Pani musi się na to zgodzić, bo ja, bo ja, bo ja sobie tego nie wybaczę. Niech pani pójdzie ze mną. To moje ulubione miejsce na zakupy. Zawsze przychodzę tutaj z moją mamusią. Tutaj dostaniemy wszystko, co tylko potrzeba. Ojej, znam to miejsce. Jakieś pięć lat temu tutaj też zawsze przychodziłam. No, no to super. To teraz proszę bardzo, torba dla mnie i torba dla pani. No proszę ją zabrać, proszę się nie krępować. Niech pani pakuje do środka, co tylko pani zechce, co pani potrzebuje. Proszę się nie krępować i proszę zrobić mi przyjemność i wypełnić ten koszyk aż po same brzegi. Ja to potrzebuję tylko naprawdę kilka rzeczy. Eee, co by tutaj zabrać? Na pewno to pieczywo, może jeszcze kilka rogalików. Weźmy jeszcze dżemy. Uwielbiam dżemy. Dwa smaki. Do tego może jeszcze te takie placki. No i oczywiście jeszcze coś do picia. Sok pomarańczowy, mleko. Zabiorę jeszcze ser. O, o, i koniecznie jeszcze jajka. O rany, zaraz nie wytrzymam. Jak to brzydko pachnie. Czy tutaj coś zgniło w tym sklepie? Fuj, okropne. Nie, nie zgniło. To ta pani tak brzydko pachnie. <laughs> Tragedia. Jakby się nigdy nie kąpała. Jakby nigdy nie zmieniała ciuchów. Jakby miała jakieś stare łachmany na sobie. Weź się lepiej od niej odsuń. O, przepraszam, przepraszam. Faktycznie, już stąd idę, już stąd idę. Przepraszam, czy my możemy już jak najszybciej stąd pójść? Źle się czuję w otoczeniu tych wszystkich ładnie ubranych, czystych i pachnących ludzi. Czy, czy mogłabyś w ogóle mi powiedzieć, jak ty masz na imię? Bo nawet nie wiem, komu dobrze dziękować. Mam na imię Kasia. A pani jak ma na imię? Pani Małgorzata. Ale możesz do mnie mówić po prostu Gosiu. Możemy już stąd pójść? Źle się czuję. Mam wrażenie, że wszyscy jakoś się dziwnie na mnie patrzą. O rany, czy ja dobrze widzę? Co tam się dzieje? Co Kasia robi z tą dziwną kobietą? Kasiu, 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 chodź tu do mnie. Och, przepraszam, woła mnie przyjaciel mojej mamy, pan Jakub. Zaraz wracam. Dzień dobry, panie Jakubie. Kasiu, jestem przerażony. Co ty robisz z tą kobietą? Wygląda na bezdomną. Czy ona jest bezpieczna? Czy nic złego ci nie zrobi? Wiesz, po moim ostatnim wypadku wolę, by nic złego już się nie działo.
Nie, to, to jest pani Małgorzata, pani Gosia, która jest bezdomna. Jej historia tak mnie urzekła, tak mnie wzruszyła, panie Jakubie, że stwierdziłam, że zrobię dla niej zakupy. Biedna, nie ma co jeść, nie ma gdzie mieszkać, ma popsute okulary. Naprawdę straszna historia. Opowiedziała mi, co jej się stało. Kasiu, ale takie jedne zakupy nie rozwiążą problemu. Ja wiem, co wymyśleć. Ja przepraszam, ja przepraszam, niech pan się na mnie nie gniewa. Pan pewnie jest tatą tej młodej, wspaniałej dziewczynki. Ja nie prosiłam o nic, ona nalegała. Taka malutka ma takie dobre serce. Tak, zgadza się. Biedulka jeszcze bardzo się wzruszyła. Tak, tak, panie Jakubie, jestem wzruszona, ale już spokojnie, już spokojnie się ogarniam, a teraz idę za to wszystko zapłacić. Stop. Za nic nie będziesz płacić. Nie będziesz wydawać ani grosza ze swoich pieniędzy. O, to tak myślałam. Nawet mówiłam, żeby nic mi nie kupowała. Ja i tak nie jestem w stanie tego wszystkiego przyjąć. Kasia za nic nie zapłaci, bo zrobię to ja. I kupię ci jeszcze trzy razy więcej rzeczy. Tylko że to nie rozwiąże twojego problemu. Nadal nie będziesz miała pieniędzy i nadal nie będziesz miała gdzie mieszkać, więc może zacznij pracować dla mnie. Ale jak? Jak pracować? To będzie spełnienie moich marzeń. Jupi, jupi, co za wspaniały pomysł. Jupi, jupi, ale fantastycznie, że też ja na to wcześniej nie wpadłam. Przecież pani Gosia musi zacząć zarabiać. Wtedy będzie miała dom, gdzie mieszkać, gdzie spać. Będzie miała pieniądze na ubrania, na jedzenie. Jak fantastycznie jest jej pomagać. Jupi, wspaniały pomysł. Może to nie jest jakaś praca marzeń, ale na początku potrzebuję kogoś, kto ogarnie mój biurowiec. Kilka pomieszczeń, trzeba tam posprzątać, troszeczkę ogarnąć, przeorganizować. Wkrótce będzie tam mnóstwo osób pracować i potrzebuję asystentki od tego, aby tam wszystko było w porządku. Ja? Taką asystentką? Że co, będę sprzątać, przygotowywać? O, w takim razie ja muszę się jakoś do tego przygotować, bo jak ja wyglądam? Ja przecież, ja przecież nie mogę zacząć tej pracy, ja się do tego nie nadaję. Ależ pani Gosiu, proszę nie płakać. Och, zrobiła pani wielką przyjemność Kasi, pozwalając jej zrobić te zakupy, a mi zrobi pani jeszcze większą, kiedy pani przyjmie tę pracę i to, że kupię pani nowe okulary, ubrania, wyślę do fryzjera i wszystko będzie w porządku. To jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu od lat. Już myślałam, że Nic dobrego mnie nie spotka. A tutaj nagle taka rzecz. Oj, pani Gosiu, widzę, że pani nawet głos traci. Proszę się nie przejmować. Proszę przyjąć te wszystkie rzeczy od nas. Dzięki temu to będzie wspaniałe przeżycie dla pani. Och tak, tak, och tak, tak. Dzięki temu zacznę przede wszystkim życie od początku. Ależ piękny odcinek, ależ piękna historia. Kasia ma takie dobre serduszko, że musiała pomóc pani Gosi. No i pan Jakub, on też nie przeszedł obok tego obojętnie. Chcecie poznać dalsze losy pani Gosi? To koniecznie dajcie znać w komentarzu.